I don't really pray, but if you help me,
Właściwie nigdy się nie modlę, ale jeśli mi pomożesz, to obiecuję.
1, 0, 105.
40 stopni i 5 kresek. Boże.
Oh my God. Okay. Okay, run a bath.
Zimna kąpiel.
Just run a bath. Get her into Dr.
Dzwoń do lekarza.
Carter, 6, 5, 5.
Włóż ją do wanny, doktor Carter 655.
Oh, you won't be there.
Nie będzie go w gabinecie.
Thermometer, what is it? Thermometer.
Termometr to przecież tylko rtęć.
How does it even work? Maybe I can page him.
Może zadzwonić na pager.
Susan.
Susan?
Mommy needs you to get up now.
Wstań, kochanie.
No.
Zimno mi. Wiem.
Hang on. Hang on. Oh, it just feels cold because...
Zimno ci, bo jesteś rozpalona, Susan.
Susan, stay with me.
Nie zasypiaj. Susan.
Has she been disoriented?
Majaczyła?
She said that she saw a man in her bedroom.
Widziała w sypialni jakiegoś mężczyznę.
Are you cold?
Zimno ci?
Give her O2.
Zmierzcie ciśnienie, podajcie tlen. 10 litrów.
Are you God?
Jesteś Bogiem?
No.
Nie.
My name is Seth.
Mam na imię Seth.
Where are we going?
Dokąd idziemy?
Home?
Do domu.
Can Mommy come?
Mama też?
No.
Nie.
She won't understand.
Ona tego nie zrozumie.
She will.
Zrozumie.
Someday.
Pewnego dnia.
Can I ask you something?
Mogę cię o coś spytać?
Yes?
Tak.
What did you like best?
Co lubiłaś najbardziej?
Pajamas.
Piżamę.